Cześć, Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie i zapraszam na niedzielną prasóweczkę bokserską. Lecimy z przeglądem wiadomości dziś głównie z mijającego weekendu. Zaczynamy sobie od gali grupy Matchroom Boxing w Wielkiej Brytanii. Tam wielka sensacja w pojedynku wieczoru. trzydziestopięcioletni Kiko Martinez nokautuje efektownie w szóstej rundzie faworyzowanego Kida Galahada i zdobywa pas I B F w kategorii piórkowej. Duża sensacja. Kiko Martinez nie dość, że trzydzieści pięć lat, a to jest wiek naprawdę słuszny jak na tak niską kategorię wagową jak piórkowa. W dodatku wychodzi do ringu jako underdog w stosunku siedem do jednego, walkę wygrywa i potężnie skraca panowanie Kida Galahada na tronie I B F. Dla Galahada była to pierwsza obrona tytułu. Już tego pasa nie ma, teraz pas należy do Kiko Martineza. Ta kategoria piórkowa to jest bardzo ciekawa kategoria, również z polskim wątkiem. W Europie oprócz Kida Galahada u, no, już teraz nie Kida Galahada, Kito, Ki, Kiko Martineza mamy Lee Wooda u, u Ediego Hearna, a mówię o polskim wątku, bo oczywiście mam na myśli Kamila Łaszczyka, czyli naszego tutaj orła piórkowego, od lat uważanego za jeden z największych talentów w polskim boksie, a od jakiegoś czasu jeden z największych talentów niespełnionych, bo cały czas brakuje jakiejś kropki na D albo chociaż dużego przecinka w tej karierze Kamila Łaszczyka i jest się o co bić w Polsce, w, w Europie jest się o co bić na Wyspach Brytyjskich przede wszystkim, tak? Teraz mamy mistrzowskie tytuły do wzięcia, ale Kamil musi toczyć walki, no i te walki gdzieś muszą wpadać. Mówiłem wam ostatnio o tym konflikcie między polskimi federacjami. Kam-, Kamil boksuje dla federacji E B U, marzy o tytule mistrzowskim, o tytule mistrza Europy. Taki jest, taka jest koncepcja jego ekipy. No i w związku z tym, decydując się na boksowanie na galach sankcjonowanych w Polsce P W B Z, przez P W B Z związanych z Federacją E B U, automatycznie jego walki no, nie są wpisywane w BoxRec, czyli w taką główną księgę rekordów Guinnessa bokserskich. No i tak naprawdę Kamil Łaszczyk wychodzi do ringu, ale jego walk nigdzie nie ma i szkoda. I uważam, że warto by się zastanowić, czy, już mówiłem o tym wcześniej, czy to wszystko ma sens, no bo jak spojrzymy sobie teraz na ranking E B U, to Kamil Łaszczyk jest szósty, nawet po tym zwycięstwie w Kaliszu ostatnio odniesionym. W tym momencie jest już wyznaczony obowiązkowy challenger do mistrzowskiego pasa w wadze piórkowej. Walka odbędzie się w grudniu, więc kolejna obowiązkowa obrona, no to nie prędzej niż, niż za rok, tak? A, a do tego obowiąz-, do, do obowiązkowej obrony też trzeba w jakiś sposób dojść. Kamil jest w tym momencie szósty, nie licząc obowiązkowego challengera. No mówiło się, że mo-, jakąś, jakimś pomysłem może być zdobycie pasa Unii Europejskiej, ale tutaj Kamil też jest drugi i też jest już wyznaczona walka o mistrzostwo Unii mm, Europejskiej, więc nie wiem, czy ta koncepcja jest słuszna. Jest tutaj, jest Kiko Martinez, był Kid Galahad, jest Lee Wood, jest się o co bić na Wyspach Brytyjskich, jest kilka jeszcze innych fajnych, dobrze płatnych propozycji na pewno by się pojawiło, natomiast no, Nie wiem, czy warto brnąć w to E B U, tak pomyślałem sobie, że może by spróbować pójść, jak już koniecznie mierzymy w pas europejski, który daje awans w innych rankingach, to może w pas W B O European. Tam mistrzem był, był Dickens, który stracił, który przegrał w walce o Mistrzostwo Świata z Kidem Galahadem niedawno, więc zakładam, że przed tą walką powinien chyba zwakować ten pas, powinien go stracić, ten pas W B O, bo to konkurencyjna organizacja. Może tam uderzyć, przecież Kamil Łaszczyk był kiedyś numerem dwa w rankingu W B O, jeszcze gdzie tam, tam chyba Łomaczenko był, zdaje się, wówczas na szczycie. Podobno nawet była oferta walki o Mistrzostwo Świata W B O, więc W B O, w, w rankingu W B O Kamila Łaszczyka znają, może tam próbować. Tak? No nie wiem, czy, nie wiem, czy, ta, czy to upieranie się przy tym E B U to jest e, dobry pomysł, ale tak czy siak, ta, widać, że ta, e, ta kategoria piórkowa e, żyje, że coś tam się e, może zmienić nawet w wieku trzydziestu pięciu lat. Kamil jest dopiero po trzydziestce, więc warto, warto próbować, a Kiko Martinez nowym czempionem. Sensacyjna porażka Kida Galahada na tej samej gali Matchroom Boxing w Londynie. Obrony tytułu mistrza Europy w wadze junior ciężkiej zaliczył Chris Billam Smith, który pokonał na punkty Dylana Bregeon. No i co dalej? No zobaczymy, jakie będą, jakie będą pomysły Ediego Hearna na dalszą karierę Chrisa Billama Smitha. Pamiętacie, mówiło się, że Krzysztof Włodarczyk może się ze Smithem zmierzyć, ale wyleciał z rankingu E B U właśnie z tych powodów, o których mówiłem. Tutaj zaboksował na gali P B U. Teraz pierwszy w kolejce do Billama Smitha jako pierwszy challenger najwyżej w rankingu jest Krzysztof Głowacki, ale Główka ma w grudniu boksować prawdopodobnie również na gali sankcjonowanej przez P U B, więc pewnie z E B U wyleci, ale pożyjemy, zobaczymy. E B U to jest taka federacja, stowarzyszona federacja córka z federacją W B C, a teraz w Meksyku rozpoczął się kongres Federacji W B C, właśnie na który to kongres wybrali się między innymi Andrzej Wasilewski, czyli promotor Główki, Włodarczyka i tak dalej, i tak dalej. A oprócz yy, Andrzeja Wasilewskiego jest tam również i Łukasz Różański, i Mateusz Masternak. Pewnie tam będzie jakieś lobbowanie, bo słuchajcie, te kongresy właśnie na tym polegają, na tym, do tego się to wszystko sprowadza, że na tych kongresach spotykają się e, promotorzy poszczególnych pięściarzy i oni zabiegają o wysokie notowania swoich, e, swoich zawodników. Odbywają się tak zwane panele rankingowe, tam różni, różni promotorzy składają swoje propozycje, panel rankingowy różni, w różny sposób na te propozycje reaguje. Warto bywać na takich kongresach i walczyć o swoich zawodników. Teraz tam polecili razem z Andrzejem Wasilewskim Masternak i Różański. Różański, no to wiadomo, pas kategorii, pas W B C kategorii Bridger gdzieś tam w perspektywie. Mistrzem jest Oscar Rivas, Różański jest w tym momencie teoretycznie drugi w kolejce do obowiązkowej obrony dla Rivasa, bo Rivas powinien zaliczyć teraz dwie obowiązkowe obrony, a Mateusz Masternak, tutaj jest ciekawa sytuacja, bo Mateusz Masternak jest żołnierzem wyklętym od jakiegoś czasu Federacji W B C. Stało się to wówczas, zdecydował się na start w zawodach sankcjonowanych przez A I B A, no bo chciał zaboksować na Igrzyskach Olimpijskich, a W B C Swego czasu miało pomysł, żeby zagarnąć ten boks amatorski, boks olimpijski pod swoje skrzydła. No i był konflikt między A I B ą a W B C i W B C postawiła sprawę jasno. Każdy pięściarz, który chce boksować na Igrzyskach Olimpijskich, automatycznie wypada z rankingów. No i Mateusz Masternak też wypadł. Kto wie, może teraz jakieś lobbowanko się obej- o, o, tam odbędzie i Master do rankingu Federacji W B C wróci. Fajnie by było, bo Master to jednak kawał zawodnika. Jeśli spojrzymy na dzisiejszą kategorię ciężką, śmiało może z każdym rywalizować o mistrzowskie e, trofea, a może przy okazji coś, coś tam się jeszcze da, uda ulepić z E B U, choć to jest jednak e, autonomiczna bardziej e, komórka, tak? To nie jest tak, że W B C jest na siłę z W B C, e, że E B U jest na siłę z W B C e, zrośnięte. E, a propos tego konwentu Federacji W B C, mówiłem wam wcześniej, że mm, spodziewane jest ogłoszenie podczas tego kongresu W B C zarządzenie walki e, Tysona Fury'ego z Dillianem Whyte'em o pas W B C kategorii ciężkiej. Eddie Hearn, czyli promotor Dilliana Whyte'a, wczoraj oświadczył a propos innej walki w kategorii ciężkiej, że prawdopodobnie dopiero na przełomie marca i kwietnia dojdzie do rewanżowego starcia Oleksandra Usyka z Antonym Joshua. Trzy pasy kategorii ciężkiej. Usyk wygrał pierwszą walkę, teraz będzie rewanż i mówiłem wam o tym wcześniej, mi się wydaje, że, że ta data jednego pojedynku Mistrzostwa Świata w wadze ciężkiej będzie zależna od drugiego. Zobaczymy, kto się wcześniej, wcześniej dogada. Jeśli będziemy tutaj tę walkę faktycznie mieli w kwietniu, oby się udało, no to raczej Fury z Whyte'em, jeśli się dogadają, to wypadną gdzieś tam długo, długo później, więc raczej latem. Tyle jeśli chodzi o te jakieś machinacje, kombinacje federacyjne. Teraz przechodzimy do tego, co się działo za oceanem dzisiejszej nocy i zaczniemy od Davida Benavideza, czyli takiego no, najfajniejszego chyba teraz kandydata do walki o pas W B C kategorii super średniej z Saulem Canelo Alvarezem. Alvarez zresztą ten pas odziedziczył po Benavidezie w taki dosyć sprytny sposób. Benavidez nie zrobił wagi przez jedno, przed jedną ze swoich obron i tytuł stracił. Mauricio Sulaiman położył ten pas zatem zwakowany, bo Benavidez swoją walkę wygrał, natomiast pas stracił. Położył ten mistrzowski pas W B C na szali walki Callum Smith kontra Saul Canelo Alvarez, więc Alvarez tak naprawdę nie zdobył tego pasa w ringu, nie odebrał go innemu mistrzowi, tylko jakby dostał go w spadku po Benavidezie, plus no jeszcze musiał oczywiście pokonać Calluma Smitha, żeby w posiadanie tego tytułu wejść. No i ta walka Benavidez kontra Canelo to się wydaje teraz takie najbardziej, najbardziej naturalne starcie. Benavidez swoją robotę w, dzisiaj w nocy zrobił, zastopował w siódmej rundzie Kyrona Davisa, który do walki z, z Benavidezem wyszedł jako takie późne zastępstwo, mniej więcej dwa trzy tygodnie z takim, z takim wyprzedzeniem jako zastępca wskoczył. No i Benavidez po kolejnym zwycięstwie stwierdził, że chciałby teraz walczyć z Saulem Canelo Alvarezem, no ale co z tego będzie? On powiedział, że jest gotowy na każde rozwiązanie, a e, warto dodać jeszcze tak, że stawką tego pojedynku był, była pozycja obowiązkowego challengera do pasa W B C, to był eliminator finałowy W B C, więc teoretycznie Benavidez, Federacja W B C powinna teraz zarządzić walkę Saula Alvareza z Benavidezem. Czy zarządzi? Ano zarządzi, jeśli się zgodzi na to Saul Alvarez, bo nie ma co tutaj kryć, nie ma co się czarować. Mauricio Sulaiman wielbi swojego rodaka Saula Alvareza i tak naprawdę spełni każde jego bokserskie życzenie. Jeśli chodzi o takich dwóch najpewniejszych rywali dla Saula Alvareza na przyszły rok, mówimy o majowym powrocie, to jeśli to by się udało zorganizować z Showtime, a telewizja Showtime pokazała, że, że potrafi to spiąć finansowo przy okazji ostatniej walki Saula Alvareza z Calebem Plantem, no to dwóch rywali wchodzi w grę, albo Jermall Charlo, mistrz W B C kategorii średniej, albo właśnie Benavidez. Jeśli którego z nich będzie chciał Canelo, no to będzie wtedy walka. Natomiast no, nie spodziewałbym się, żeby na przykład, nie wiem, teraz szef Federacji W B C na konwencie zarządził, wcisnął Canelo Alvarezowi jakiegoś rywala, którego on nie będzie chciał jako obowiązkowego przeciwnika. Nie, Canelo sam sobie wybierze, z kim będzie chciał boksować, bo to on karty rozdaje. Ale Benavidez to byłby bez wątpienia chyba najlepszy teraz rywal w kategorii super średniej, jeśli mówimy o kategorii super średniej. Zresztą jemu ta walka się należy, bo on ten pas stracił na wadze. Należy. Dobrze było, żeby wagę zrobił, tak? On stracił ten pas na własne życzenie, natomiast nie stracił go w ringu i no, fajne, fa to było fajne zestawienie. Benavidez, duży zawodnik, bijący, mocno bijący, dużo, ktoś, kto by się Canelo Alvareza nie przestraszył. Jemu rura by w ringu nie zmiękła. Dawajcie taką walkę. A czy do niej dojdzie? Poczekamy, zobaczymy. Minione soboty wygrał swoją walkę także Jaime Munguia, to niższa waga, kategoria średnia. Niedawny rywal Kamila Szeremety bił się z niedawnym rywalem, znaczy niedawnym, dwa i pół roku, Maćka Sulęckiego, no i wygrał na punkty, wygrał wyraźnie na, na kartach punktowych, ale wiele rund było bardzo zaciętych, to była taka ringowa wojna, tak jak zapowiadano, Meksyk, czyli Munguia kontra Gabriel Rosado. Nie wiem, czy powiedziałem w ogóle, że o Gabriela Rosada chodzi. Munguia pokonał Rosado, no i e, wz-, umocnił się na e, pozycji lidera rankingu Federacji W B C i W B O wagi średniej, no i udowodnił po raz kolejny, że jest taki legitnym, prawdziwym pretendentem do mistrzowskiego pasa w wadze średniej. On wcześniej boksował w wadze niżej w sto pięćdziesiąt czterech funtach, tam był mistrzem świata, natomiast poszedł w wagę wyżej, no i pokazał w starciu z takim osiłkiem i rzezimieszkiem jak Gabriel Rosado, z takim ringowym rzeźnikiem, że siłowo w żaden sposób nie ustępuje i jest legitnym legitnym kandydatem do walki o mistrzowski pas wagi średniej. Tam jest ciekawa sytuacja, bo, bo Munguia jest liderem w rankingu Federacji W B C, a mistrzem jest Jermall Charlo. Gdyby Charlo wybrał się na walkę do wyższej wagi, wagi z Saulem Alvarezem, a Federacja W B C na przykład wymyśliłaby sobie, że Charlo musi zwakować pas, to być może byłaby wtedy walka o, o tytuł wakujący pomiędzy, pomiędzy Jaime Munguią i kolejnym zawodnikiem w rankingu. Tam piąty jest Maciek Sulęcki, ale wyprzedza go na przykład Chris Eubank junior, więc tutaj na takie, na takie rozwiązanie, czy powrót, powrót do tematu Munguia Sulęcki niekoniecznie bym liczył, ale zobaczymy. W Federacji W B O też jest ciekawa sytuacja, bo tam mistrzem jest Demetrius Andrade i ta sama stacja telewizyjna co Munguia, czyli D A Z N, choć konkurencyjny promotor. Munguia to jest Golden Boy, czyli Oscar de la Hoya, a, a um, Demetrius Andrade to jest Eddie Hearn. Hearn i de la Hoya ostatnio sobie strasznie wrzucają, bardzo się nie lubią, ale łączy ich telewizja i łączy ich boks. I kto wie, może to też było jakieś rozwiązanie, tym bardziej, że Munguia był wcześniej mistrzem świata w W B O w niższej kategorii wagowej. Nie zapominamy jeszcze o Gennadiju Gołowkinie, który w grudniu walczy z Ryotą Muratą i takie zestawienie Gennadij Gołowkin kontra Jaime Munguia stylowo to byłaby zapowiedź znakomitego pojedynku, także to też jest kolejna opcja, którą mógłby obóz Jaime Munguii rozważyć. No tak na zakończenie, taka smutna refleksja, zobaczcie, jak to się ułożyło. Dwa i pół roku temu, dokładnie dwa i pół roku temu doszło do walki Maćka Sulęckiego z Gabrielem Rosado. Do walki, którą Maciek Sulęcki wygrał. No też były emocje, było trochę dramaturgii, trochę na życzenie Maćka Sulęckiego, ale Maciek Sulęcki tę walkę wygrał pewnie i zobaczcie, dwa i pół roku mija od tej walki. Rosado dziś wyszedł do ringu po raz czwarty, a Maciek boksował od tej pory tylko dwa razy. Oczywiście tam była przerwa też spowodowana kontuzją, no ale ten brak aktywności Maćka bardzo martwi, bo on po raz ostatni boksował w sierpniu ubiegłego roku, więc na pewno będzie rok przerwy. Przed, no, już kilkanaście miesięcy przerwy, przed poprzednią walką też było kilkanaście miesięcy przerwy i szkoda, bo Maciek jest w sztosie, wydaje mi się, że on jest teraz w swoim prime na tyle, na ile można to oceniać po walce sprzed roku i szkoda, że ta kariera ucieka i tak jest z kilkoma polskimi pięściarzami, tak, tak ucieka czas Michałowi Cieślakowi, między innymi, miejmy nadzieję, że faktycznie w grudniu, w grudniu na ring powróci. Kamil Łaszczyk też te, te tory, ścieżki kariery, tak powiedziałem, są trochę dziwne, no i Maciek Sulęcki, trzymajmy kciuki, żeby na ring powrócił. Miała być walka z Jaime Munguią, Munguia zaboksował z Rosado, a Maciek na razie czeka. Ale mimo wszystko dobrej niedzieli, kolejnego tygodnia Wam życzę. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, buongiorno.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora.